Miasto śpi. Ale ktoś musi pracować, aby spać mógł ktoś. Swój dyżur pełnią pracownicy elektrowni. W pogotowiu są jednostki pogotowia ratowniczego, policji, straży pożarnej. Hejnalista oznajmia każdą upływającą godzinę. Wstaje nowy dzień. Miasto budzi się do życia. Pracujących przybywa z każdą godziną. Przybywa tych, co do pracy się udają. Urzędy rozpościerają swoje podwoje. Urzędnicy zajmują miejsca przy biurkach i po szybkiej kawce gotowi są rozpocząć swą służbę miastu. W mieście panuje podniosła i radosna atmosfera. Wyrazy uprzejmości i życzliwości spotkać można na każdym kroku. Kiedyś, w odległej przeszłości, ulice Krakowa zastawione były bezmyślnie zaparkowanymi samochodami, z którymi Straż Miejska nie mogła sobie poradzić.
No wie pani, ale to akurat pani się czepiam, bo pani dopiero stanęła. A pani ma to gdzieś, tak?
Dziś, jeśli zdarzy się ten karygodny występek, kierowcy sami biją się w piersi.
Przepraszam państwa, faktycznie źle zaparkowałem. Właśnie dzwonię po Straż Miejską, żeby wystawili mi mandat.
Ci, którzy aut nie mają, podróżują po mieście busami. Kiedyś w ścisku i na stojaka.
Ile pan, panie kierowco, tutaj tych ludzi wiezie? No przecież to jest skandal jakiś. Tu się nie da jechać.
Jaki skandal?
Dziś do rzadkości należą zapchane busy, chociaż się zdarzają.
Skandal jest, tam się ani nie da ruszyć, ani w ogóle nie da się przejść.
Proszę pana, faktycznie przeliczyłem się i zabrałem za dużo pasażerów. Dziękuję bardzo za zwrócenie uwagi. Więcej się to nie powtórzy.
Brudne ulice, niechlujni mieszkańcy, brak kultury. Nie tęsknimy za tymi czasami.
Czego pan tak oddaje mocz w miejscu publicznym? No nie wolno tak.
Panu to przeszkadza?
Słucham?
Panu to
No ale to przecież to jak to wygląda? Wie pan co, no wstydziłby się pan.
Dziś jest inaczej. Ekologicznie i z troską o najmniejszy skrawek ziemi.
Może faktycznie nieobyczajnie to wygląda, no ale ja nawożę roślinność, żeby lepiej rosła. O, widzi pan jaka zadeptana?
Kiedyś człowiek z obawą wchodził na przejście dla pieszych. Nie dość, że rozpędzone samochody, to na dokładkę tramwaje.
No co ty robisz, chłopie? Mądry jesteś! W głowie ci się poprzewracało!
Dziś wygląda to zupełnie inaczej.
Co? No co, no co jest? No co jest? Co jest? Przecież jestem na pasach! Serdecznie pana przepraszam. Proszę przechodzić. Oczywiście. Proszę przodem. Znam pana z telewizji i chciałem zobaczyć z bliska.
Miasto się rozwija. Problemów ubywa z każdym dniem. O sprawach kiedyś nie do załatwienia dziś już nikt nie pamięta.
Właśnie wczoraj załataliśmy ostatnią dziurę w jezdni. Ekipy, które do tej pory zajmowały się łataniem dziur, przechodzą system szkoleń i zostaną przygotowane do nowych zadań w służbie naszemu pięknemu miastu. Większość osób z uwagi na swoje kwalifikacje zostanie oddelegowana do czyszczenia pazurków gołębiom. Zdecydowanie organizacja komunikacji zbiorowej osiągnęła stan zadowalający. Spóźnienia autobusów i tramwajów sięgają maksymalnie 15 sekund. Pracujemy nad tym, aby do końca miesiąca wszystkie siedzenia w autobusach i tramwajach były wyposażone w indywidualnie sterowaną klimatyzację. Tak, można powiedzieć, że temat przejazdu pod hotelem Forum mamy zamknięty. Znaczy, otworzyliśmy ten przejazd, udostępniając kierowcom 3 dodatkowe pasy ruchu w obu kierunkach. Można też skorzystać z sauny, fitness, odnowy biologicznej i centrum spa. No i okazało się, że wyszło na nasze. Ogrodzenie na rynku głównym, które jest tam od kilku lat, a które panowie określili mianem szpetnego, właśnie wczoraj zostało wpisane na listę Światowego Dziedzictwa Narodowego UNESCO. No i co teraz powiecie?
Ach, jakże szczęśliwie i beztrosko żyje się w naszym mieście i regionie. Bezproblemowo i jakoś tak lekko. Korowody zadowolonych mieszkańców nawiedzają urzędy i instytucje w celach dziękczynnych.
Dzień dobry. Bo generalnie chcieliśmy gratulacje złożyć, tak ogólnie takie jakby uznanie bardzo dobrego, że tak powiem, działania MPK w Krakowie, jeśli chodzi o tramwaje. I bo naprawdę niektórzy tak narzekają, prawda, narzekają, a my jesteśmy po prostu bardzo zadowoleni. To widzimy, że widzicie ciągle.
Proszę pana, w każdy czwartek o 14 można byłoby do pana dyrektora Szałkowskiego, najbliższy taki termin.
Aha, żeby dyrektorowi złożyć takie osobiste gratulacje, prawda?
Tak, oczywiście. Można oczywiście podejść sobie w każdy czwartek o 14.
Aha.
No i przynajmniej wiemy, że składanie hołdów w MPK w każdy czwartek o 14.
Chcieliśmy pogratulować działu personalnemu, czyli wspaniałych motorniczych, gratulujemy, wspaniałych kierowców.
Trzeba iść do szefowej.
Ale to... A gdzie szefowa?
Na trzecim piętrze.
Na trzecim piętrze, znowu musimy na górę iść.
O, tam to nie.
Ale to pani przekażemy tak jako pani jest tutaj, prawda, pracownikiem też odpowiedzialnym za dział personalny, dobrze mówię?
No, ja się zajmuję systemem komputerowym.
To też super.
No ale to jest, system komputerowy jest świetny, super są te automaty do biletów, one fantastycznie działają. Oficjalnie.
Tragedia.
Co się dzieje?
Właśnie jest super.
Jest super.
I chcemy właśnie podziękować.
My tu przyszliśmy pochwalić was.
Tak, ale nie, jak nowe zarządzenie to jest tragedia.
Tragedia jest?
I zawsze się znajdzie jakaś zbłąkana czarna owca.
Przyszliśmy tutaj do Zikitu dzisiaj, że tak powiem, to może takie zabrzmi dziwnie, pani może nam nie uwierzy, ale taka jest prawda. Podziękować, złożyć gratulacje Zikitowi za wspaniałą działalność i wspaniałe zarządzanie miastem Krakowem.
No właśnie nie robię żartów.
Ale mówię poważnie. Dlaczego? Ale dlaczego? Bo co, wszyscy narzekają?
No bo ja tu pracuję i też jestem mieszkańcem Krakowa. Ale bardzo mi miło.
Aha!
Mają panowie na piśmie?
Ależ proszę pani, brzmi to jak fałszywa skromność.
Wszyscy narzekają, a my jesteśmy zadowoleni. Bo po prostu dużo dobrego się dzieje w Krakowie.
No proszę wybaczyć, nie spotkałem się jeszcze z taką inicjatywą.
O.
Bardzo się cieszę, chociaż akurat osobiście za te sprawy, o których panowie mówicie, nie odpowiadam i się tym nie zajmuję. Natomiast nie do mnie, tylko do pana prezydenta miasta Krakowa, ale o co chodzi?
To wiadomo, my tak będziemy i pół prezydenta do prezydenta napiszemy oficjalne pismo.
O co chodzi?
Urzędnicy z mozołem, trudem i uśmiechem czynią wiele ku chwale, potędze i dobrobytowi miasta, regionu i jego mieszkańców.
Tak, słucham? Tak? Oczywiście. Już jedziemy. Panowie, temat jest, akcja, jedziemy!
A czym by było nasze życie bez pięknych snów? Bardzo przepraszamy, że przysnęliśmy po imprezie z okazji 100. odcinka Podglądaczy. Już bierzemy się do pracy.
100 lat, 100 lat, niech żyją, żyją nam. 100 lat, 100 lat, niech żyją, żyją nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyją, żyją nam. Niech żyją nam. 100 lat, 100 lat, 100 lat.